W kartezjańskim układzie współrzędnym dany jest równoległobok ABCD o wierzchołkach A i D i środku symetrii. Ok? I na tym się na początku skupmy, bo to będzie ten początek, pierwsza część, łatwa część zadania, na zasadzie, że mamy sobie równoległobok A, B, C, D. Narysujemy sobie przekątne. No i ten środek symetrii to jest po prostu środek, punkt przecięcia przekątnych. Tu będzie nasz punkt M. Więc jeżeli mamy punkty A i środek, mogę wyliczyć C, mam punkt D i środek, mogę wyliczyć B ze wzoru na przykład na środek odcinka, choć oczywiście można też to zrobić wektorami. Czyli tak, zaczniemy sobie od punktów A i punktu C, czyli XS, które w naszym przypadku wychodzi minus 9 drugich, równa się kreska ułamkowa, tutaj przez 2. XA to jest 8 na minusie, XC nie mamy, więc piszemy XC. Jeżeli pomnożymy sobie to przez 2, to dostaniemy, że minus 9 to jest minus 8 plus XC. No i jeżeli dodamy sobie ósemkę, to dostaniemy, że minus 1 to jest XC. Ok? No i teraz analogicznie współrzędną Y, czyli 1 jest równy. Y punktu A to jest minus 1 plus YC przez 2. Pomnożymy to przez 2, czyli 2 to jest minus 1 plus YC. Dodamy sobie jedynkę, czyli 3 równa się YC, czyli punkt C <clears throat> ma współrzędne minus 1, 3. I teraz dokładnie to samo robimy sobie, ale dla punktu B, no i tego środka. Czyli XS minus 9 drugich równa się kreska ułamkowa XA, czyli w naszym przypadku to będzie XD minus 13 plus XB, którego nie mamy, podzielone przez 2. Pomnożymy sobie to wszystko przez 2, czyli dostaniemy, że minus 9 to jest minus 13 plus XB. Dodamy sobie 13, czyli 4 to jest XB. Ok, załatwione. I analogicznie dla YS, czyli 1 to jest kreska ułamkowa przez 2. XD, YD to jest 9 plus Y punktu B mnożymy przez 2, czyli 2 jest równe 9 plus YB i odejmiemy sobie dziewiątkę, czyli minus 7 to jest YB, czyli wynika nam z tego, że punkt B ma współrzędne 4 oraz minus 7. Zrobiłem sobie trochę miejsca i już narysowałem sobie ten rysunek, bo mam współrzędne punktu C, mam współrzędne punktu B, no i A i D też mam. I teraz tak, w tym zadaniu w dalszej części mamy, że okrąg O przechodzi przez początek tego układu, czyli początek układu współrzędnych, czyli tutaj przechodzi na pewno ten okrąg tu i jest styczny do prostych zawierających boki AB i BC tego równoległoboku. Czyli właśnie ja na początku będę chciał sobie wyznaczyć te proste zawierające boki AB i BC tego równoległoboku. No dobra. W takim razie możemy sobie spokojnie wyznaczyć tą prostą. W jaki sposób? Mamy punkt B, mamy punkt C, czyli piszemy sobie, że y równa się ax plus b, no i podstawiamy współrzędne punktu C i współrzędne punktu B. Czyli za x wstawiamy minus 1, za y trójkę, czyli mamy 3 równa się a razy minus 1 to jest minus a plus b i tutaj podstawiamy minus 7 równa się 4a plus b. Możemy sobie to spokojnie odjąć. 3 odjąć minus 7 to jest 10, minus a odjąć 4a to jest minus 5a i b się kasują. Podzielimy sobie to przez minus 5, czyli dostaniemy, że minus 2 równa się a. Teraz podstawimy sobie do pierwszego równania, czyli 3 równa się odjąć minus 2, to jest 2 plus b, odejmiemy sobie 1, czyli 1 jest równe b. I teraz mamy równanie już tej prostej, że y równa się minus 2x plus 1. I możemy sobie tu napisać, że y równa się minus 2x plus 1. Analogicznie lecimy sobie z prostą AB, czyli z tą prostą, a może na zielono ją weźmiemy. Tak? Czyli y równa się ax plus b i podstawiam współrzędne punktu A i współrzędne punktu B. A to było minus 8, 1, czyli za y wstawiam minus 1, za x wstawiam minus 8 i podstawiam współrzędne punktu B, czyli minus 7 to jest 4a plus b. Podkreślamy, odejmujemy. Minus 1 odjąć minus 7 to jest 6. Minus 8 minus 4a to jest minus 12a i b się kasują. Podzielimy to przez minus 12. 6 przez minus 12 to jest minus 1 druga, równa się a. I weźmiemy sobie może też pierwsze równanie, czyli minus 1 równa się minus 8 razy minus 1 druga to jest po prostu 4, bo minus minusem daje plus, a to jest połowa z 8, czyli 4. No i jeszcze plus b. Jeżeli odejmiemy sobie czwórkę, dostaniemy, że minus 5 jest równe b, czyli równanie tej prostej to jest minus 1 druga x minus 5 i też sobie to podpiszemy tutaj. Y równa się minus 1 druga x minus 5.
Ok. I teraz przechodzimy do moim zdaniem najtrudniejszej części, czyli zastanowienie się faktycznie po tych podstawowych obliczeniach, w jaki sposób wyznaczyć równania tego okręgu. Bo wiemy o tym, że okrąg O przechodzi przez początek układu współrzędnych i jest styczny do tych dwóch prostych. Okay? Czyli jeden okrąg będzie sobie tu, będą dwa okręgi, mam nadzieję, że mi się to jakoś ładnie uda wyznaczyć. Ok. I teoretycznie tu będzie sobie gdzieś ten nasz środek. Druga współrzędna środka okręgu jest liczbą ujemną. No to najprawdopodobniej to chodzi właśnie o to, bo tu jest liczba ujemna, bo teoretycznie to mógłby być jeszcze jeden okrąg. O ile mi się to jakoś ładnie uda narysować. To niech będzie. Powiedzmy. No ale tutaj ta współrzędna y będzie dodatnia, tak? Więc to trzeba będzie odrzucić. Zresztą pokażę to później, że faktycznie sobie to będziemy odrzucać. Teraz jaki jest plan na to zadanie? Plan na to zadanie jest taki, że gdybyśmy sobie tu narysowali odcinek, mieli jakiś trójkąt BCE, to zobaczmy sobie, że tu jest kółko w środku. I teraz pytanie, kiedy i w jaki sposób się wpisuje koła do trójkątów? Koła do trójkątów wpisuje się w ten sposób, że ten środek, który tutaj jest, on leży sobie na dwusiecznej. Dwusiecznej tego kąta tutaj. Czyli mówiąc inaczej, ja sobie to tak ładnie zapiszę, że tu jest sobie kąt gamma, tu jest sobie kąt gamma. To jest dwusieczna. Ale po co mi to? Jeżeli teraz ja narysuję sobie tutaj poziomą prostą, tak żebyście ładnie to widzieli, to zauważmy sobie, że tu jest kąt beta. Albo alfa nazwijmy. Ok? Albo nie, nazwiemy beta, bo później będzie ładniej we wzorze. Tu jest kąt beta. To jest ten kącik. Tak? Dokładnie tak samo tutaj jest kąt beta, czyli odtąd dotąd jest kąt beta. Ale możemy też zauważyć, że nie, tak, dobrze. Możemy też zauważyć, że ten kąt dla tej prostej, który tutaj jest, czekajcie, weźmiemy ją, przedłużymy sobie. O, ten kąt tutaj, kolorujmy, to jest kąt alfa. I ten kąt jest sobie tutaj. To mogę jakoś ładnie pokolorować. Cyk, cyk, cyk. Jasne? A tu jest kąt beta. Może tak go zaznaczymy. O. I teraz zobaczmy, żeby wyliczyć miarę kąta, czy też tego tak naprawdę tangens tego kąta gamma, to można zauważyć w tym przypadku, że jeżeli weźmiemy kąt alfa i odejmiemy od niego kąt beta, to dostaniemy dwa razy kąt gamma. A o to mi chodzi. Dlaczego? Bo ja chcę wyznaczyć sobie ten kąt, który tutaj jest. Kąt nachylenia tej czerwonej prostej do osi x z tej prostej przyczyny, że ja będę chciał wyznaczyć tą czerwoną prostą, bo jak będę miał ten tangens kąta nachylenia i wiem, że przechodzi przez ten punkt, to spokojnie wyznaczę sobie równanie tej prostej. Dlaczego spokojnie sobie wyznaczę? Bo przypominam, że jak tu jest współczynnik kierunkowy minus 2, a tu jest kąt beta, to tangens kąta beta to będzie minus 2. To tu jest kąt alfa, a równanie jest minus 1 druga x minus 5, to tangens kąta alfa to jest minus 1 druga. Natomiast ten kąt, możemy sobie go nazwać jakoś delta, powiedzmy, to tangens kąta delta to będzie nic innego jak tangens sumy dwóch kątów. Kąta beta i kąta gamma. Ok? Czyli teraz będziemy się bawić w różnego rodzaju wzory na sumy, różnice tangense, podwójne tangensy i tak dalej, tak dalej. Ok, czyli zaczniemy sobie od wyznaczenia właśnie, ile to będzie tangens alfa minus beta, jeżeli wiem, że tangens beta to jest minus 2, a tangens alfa to jest minus 1 druga. Czyli piszemy sobie, że tangens kąta alfa minus beta jest równy, kreska ułamkowa, no i tutaj stosujemy sobie ten wzorek, że to jest tangens alfa, który wychodzi minus 1 druga, minus tangens beta, czyli odjąć minus 2, przez 1 plus tangens alfa razy tangens beta, minus 2 razy minus 1 druga to jest po prostu 1. Czyli dzięki temu wiemy, że tangens kąta alfa plus kąta beta to jest minus minusem daje plus, czyli tu mamy 3 drugie podzielone przez 2, czyli wychodzi 3 czwarte. Ale ja wiem, że alfa minus beta to jest 2 razy gamma, tak? To jest ten kącik tutaj. Nawet sobie go możemy pokolorować. Ok? Jakoś tak. Oj, za bardzo. Dobra. Czyli ja sobie chcę zastosować wzór, że tangens 2 alfa to jest 2 tangens alfa przez 1 minus tangens kwadrat alfa. Bo ja dzięki temu właśnie wiem, że tangens 2 razy kąta gamma to jest 3 czwarte. Czyli tu sobie wstawiam 3 czwarte, równa się kreska ułamkowa 2 razy tangens alfa przez 1 minus tangens kwadrat alfa. No i wymnażamy sobie to na krzyż. 3 razy 1 to jest 3, minus 3 razy tangens kwadrat alfa to jest 3 tangens kwadrat alfa, równa się 4 razy 2 to jest 8 tangens alfa. Czyli dostaniemy tak, minus 3 tangens kwadrat alfa minus 8 tangens alfa plus 3 równa się 0. Ja tu sobie zrobię podstawienie.
że tangens alfa to jest po prostu t i dostaniemy równanie kwadratowe z deltą do policzenia minus 3t kwadrat minus 8t plus 3 równa się 0. Delta jest równa minus 8 do kwadratu to jest 64, minus minusem da nam plus, 4 razy 3 to jest 12 i razy 3 to jest 36, więc delta ładnie wychodzi stówka, a pierwiastek z takiej delty, z delty to będzie 10. Czyli liczymy sobie T1, który jest równy minus b, czyli 8, minus pierwiastek z delta, czyli dyszka, przez 2 razy a, czyli przez minus 6, minus 2 przez minus 6 to jest 1 trzecia i jeszcze T2, które jest minus b plus pierwiastek z delta przez minus 6, czyli wychodzi mi 18 przez minus 6 to jest minus 3. I teraz uwaga, w takim razie dostaliśmy, że ten tangens to nie był kąta alfa, gamma. Dobra, tu jest gamma oczywiście, chodziło mi o kąt gamma. Czyli tangens tego kąta gamma jest równy 1 trzecia lub tangens tego kąta gamma jest równy minus 3. Tu wziąłem to alfa z tego podstawienia, nie? Teoretycznie tu ma być gamma, tu ma być gamma, tu ma być gamma, tu ma być gamma i tu ma być gamma. Reszta jest ok. Dobra? No. <clears throat> I teraz jedną z tych odpowiedzi trzeba odrzucić. Pytanie, którą? No zobaczmy, że ten kąt gamma jest kątem ostrym, prawda? No bo tu mieliśmy kąt rozwarty, odejmujemy jeden kąt rozwarty minus drugi kąt rozwarty, tak? Przy czym widzimy, że alfa jest większy od beta, więc na pewno rozwarty minus rozwarty da nam kąt ostry, no podzielimy przez 2, tym bardziej będzie kąt ostry, czyli dzięki temu wiemy, że tangens kąta gamma to jest 1 trzecia i tą odpowiedź tangens gamma równa się minus 3 odrzucamy i tu też jest potrzebny do tego stosowny i odpowiedni komentarz. Ok, znowu zrobiłem miejsce, zapisałem sobie tylko, że wiem, że tangens kąta gamma to jest 1 trzecia. No i teraz chcę policzyć tangens kąta delta, czyli tego. No to piszemy sobie, że tangens tego kąta delta jest równa. No i to mamy tangens beta plus tangens gamma, czyli stosujemy sobie ten wzorek na sumę tangensów. Czyli mamy tak, tangens beta to było minus 2. Tutaj będzie tangens kąta gamma, czyli 1 trzecia, dodać 1 trzecia. Tu jest 1 minus, 1 minus, no i tutaj mamy tak, beta i gamma, czyli będziemy mieli minus 2 razy 1 trzecia, to ja od razu może napiszę, że to jest po prostu minus 2 trzecie. I okazuje się, że tangens tego kąta delta to jest minus 2 minus 1 trzecia to jest minus 5 trzecich przez 1 odjąć minus 2 trzecie, czy 1 plus 2 trzecie, to jest po prostu 5 trzecich, czyli wychodzi, że to jest minus 1. Czyli ta prosta, którą tu mamy, y równa się ax plus b, ma postać y równa się minus 1x plus b.
W jaki sposób liczyć b? No wiemy, że ta prosta przechodzi przez punkt B o współrzędnych 4 i minus 7. Czyli za y sobie wstawię minus 7, minus 1 razy 4 to jest minus 4, no i dorzucam plus b. Czyli teraz jak dodam sobie 4, to dostanę, że minus 3 jest równe b, czyli ta prosta czerwona ma równanie minus x minus 3 i zapiszemy sobie, że to y równa się minus x minus 3. Teraz no my dalej musimy wyznaczyć równanie tego okręgu, a de facto nie mamy jeszcze ani środka, ani promienia, ale spokojnie. Skoro wiemy, że ten środek, nazwijmy sobie S, leży na takiej prostej y równa się minus x minus 3, to znaczy, że ten środek ma współrzędną. Pierwsza współrzędna jest x-owa, a druga współrzędna jest y-owa, no ale skoro y równa się minus x minus 3, to tu możemy napisać minus x minus 3. Ok? Teraz co robimy? Chcę sobie wyznaczyć promień, czyli stąd dotąd, bo wiem, że ten okrąg przechodzi przez początek układu współrzędnych, prawda? Czyli ten mój promień to będzie długość tego, tu jest O powiedzmy, długość odcinka OS. Czyli to się równa pierwiastek z. Odejmuję współrzędne x-owe. X minus 0 to będzie po prostu, a napiszmy, x minus 0 do kwadratu plus i to samo ze współrzędnymi y-owymi, minus x minus 3 minus 0 albo 0 minus x i 0 minus 3 to będzie x plus 3 do kwadratu. Czyli długość tego odcinka OS będzie równa pierwiastek z. Tu było 0. Tu mamy x kwadrat plus wzór skróconego mnożenia x kwadrat plus 6x plus 9, czyli długość tego odcinka OS jest równa 2x kwadrat plus 6x plus 9. Ok, znowu trochę miejsca, tą długość OS sobie zostawiłem, ale teraz znowu, żeby liczyć promień, chcę zastosować informację, że ten promień to jest odległość punktu S od tej prostej fioletowej, ok? Przy czym przekształcić ją musimy sobie na postać ogólną, czyli przenoszę minus 2x, tu sobie napiszę 2x plus y minus 1 jest równe 0. I teraz stosuję odległość punktu od prostej, czyli ta odległość, czyli ten mój promień jest równy kreska ułamkowa. Duże A, duże B i duże C to jest 2, 1 i minus 1, natomiast x0 i y0 to są współrzędne punktu S. Czyli na dole jest pierwiastek z 2 do kwadratu plus 1 do kwadratu, a na górze jest wartość bezwzględna z. No po prostu te współrzędne podstawiam tu, czyli mamy 2x Za y wstawiam minus x minus 3 i dorzucam jeszcze minus 1. OK. I co teraz robimy? No piszemy sobie, że to będzie nic innego jak 2x minus x to jest x, minus 3 minus 1 to jest minus 4, podzielone przez pierwiastek z 5 i tu jeszcze jest wartość bezwzględna. I teraz dopiero wykorzystuję informację, że to, w sensie to całe, o, to również jest promień, czyli to musi być równe temu i wyznaczę sobie współrzędne środka wreszcie. Czyli pierwiastek z 2x kwadrat plus 6x plus 9 równa się wartość bezwzględna z x minus 4 przez pierwiastek z 5. Od razu podnoszę sobie to wszystko do kwadratu, żeby pozbyć się tutaj tego pierwiastka i tu tego pierwiastka. Czyli mamy tak, 2x kwadrat plus 6x plus 9 równa się. Tu będzie podzielone przez 5, więc ja sobie napiszę 1 piąta, natomiast tu będzie wzór skróconego mnożenia, bo tą wartość bezwzględną podnosimy do kwadratu. Czyli mamy x kwadrat minus 8x plus 16. Pomnożę to przez 5, żeby się pozbyć ułamków, czyli mamy 10x kwadrat plus 30x plus 45 jest równy x kwadrat minus 8x plus 16. Przenoszę wszystko na lewo, czyli mam 9x kwadrat plus 38x plus 29 równa się 0. No i lecimy z kolejną deltą. Czyli biorę sobie kalkulator, 38 razy 38 to jest 1444 minus 4 razy 9 razy 29 to jest 1044, przynajmniej delta wyszła ładnie, więc pewnie jest ok. Liczymy sobie x1, który jest równy minus b, czyli minus 38 minus pierwiastek z 400 to jest 20 przez 2 razy a, czyli przez 18. Więc wychodzi 58 minus 58 osiemnastych, a to będzie równe minus 29 dziewiątych. Ja sobie tu może całości wyciągnę, że to będzie minus 3,2. Ok? Oraz x2 minus 38 plus 20 podzielone przez 18, czyli mamy minus 18 przez 18 minus 1. I teraz jedną z tych odpowiedzi trzeba odrzucić. Pytanie, którą? Zobaczmy sobie, że wiemy, że druga współrzędna środka jest liczbą ujemną, prawda?
Druga współrzędna ma być liczbą ujemną. Gdybyśmy teraz tą wartość podstawili sobie tu, to byśmy dostali minus minus 3,2, to jest 3,2 minus 3 wyszłoby 2 dziewiąte. Czyli ta druga współrzędna, ona, tak jak mówiłem, z tego drugiego okręgu byłaby sobie tam gdzieś tu. Więc ten okrąg to nie jest ten okrąg, tylko ten okrąg właśnie na dole. Dlatego tą odpowiedź odrzucamy, tak? A poprawna odpowiedź to jest x równa się minus 1. Skoro x równa się minus 1, to dzięki temu wiemy, że nasz środek ma współrzędne minus 1 oraz minus minus 1 to jest 1, minus 3 to jest minus 2. Brakuje nam jeszcze promienia. Ale promień możemy sobie tu na przykład od razu wyliczyć, że za x wstawię minus 1, czyli mam minus 1 minus 4 to jest minus 5, wartość bezwzględna z minus 5 to jest 5 przez pierwiastek z 5, a 5 przez pierwiastek z 5 to jest po prostu pierwiastek z 5. I teraz na koniec już mogę napisać sobie moje równanie. Czy ja tu się zmieszczę? Chyba się zmieszczę. Nawias x minus, zmieszczę się. Współrzędna xowa, czyli będzie plus 1. Zamknąć nawias do kwadratu, dodać y minus. Współrzędna y minus 2, czyli będzie plus 2. Równa się promień do kwadratu, czyli pierwiastek z 5 do kwadratu to 5. I to wreszcie skończyło nasze zadanie. Mega przerąbane zadanie w moim odczuciu.